Wasza ucieczka nie ma sensu.
Od holownika.
Nie masz szans na ucieczkę, no. Przytrzymuj go.
Z rękoma w górze, z rękoma w górze wstajesz.
Kości?
Przykładem ci nóż do gardła, przykładem ci od razu nóż do gardła.
No, przyłożyłeś.
Tak? Twoją starą przyłożyłem do kuta samego, lol.
Chowaj go.
Jakie twoje wasze 20 za pościgiem?
No my tego jednego mamy. Coś tam mówił o kutasie i mojej matce.
O, twoje akurat nie, ale teraz twoje tak. Dobra, nara. Hello.
To jest kurwa.
Czemu policja do mnie strzela, jak ja nie strzelam do policji, o co chodzi?
Zatrzymaj pojazd.
Nie, bo właśnie...
No to daj mi zatrzymać pojazd, a nie do mnie strzelać.
No to zatrzymaj pojazd! Natychmiast!
Holownik kardier.
Frajerze.
Stara próchło, kardier aktualnie, biały van.
Obywateli.
Prosto w środku.
Zobacz jak.
Ta akcja z tego pościgu.
To jest chłop z Czeburka.
On jest zakuty tym gościem w tym. Żadnego noża nie przykłada, nie słuchajcie tego pierdolenia, to jest debil, kurwa.
Co robimy, panie Bazyl?
Jaki był ten drugi czeburek?
Wysiadaj, pajacu, zakuty jesteś.
Co za strzały?
Do nich. Chyba już nie mają wszystkich.
Jazda.
Boksa może się podchodzi, jak tylko dojedziemy.
5 3 6 aktualnie opuśćcie teren napadu, muszę się udać pilnie na komendę Mission Row.
Jakiś boks?
Boks, boks do lewej ściany, do lewej ściany.
Stop.
Dobra robota. Nie wyciągaj broni, nie wyciągaj broni! Oddajcie strzał!
Policja pierwsza strzela, no. No.
Policja
Wycelował do funkcjonariusza! Zabierzcie mu broń, zabierzcie mu broń!
Jestem w środku zamaskowany.
On jest zakuty, on jest zakuty w środku.
Odkopuję broń.
No to ten frajer jeszcze.
Ja was pomyliłem.